I cześć, witam was wszyscy z tej strony mittskate. Jest ze mną dzisiaj TheAnteriss oraz Futrzaczek siedemdziesiąt siedemdziesiąt jeden.
I Kloców dwanaście.
No. Dobra, pano, panowie, full skupienie i opanowanie. Nie mówimy głosem klocucha, bo nie.
Czemu? Czemu? Ale czemu ja chcę?
Bo nie ma Dżemora, bo to jest mój odcinek.
Survivors, wideo recenzja, Survivors jest to...
Nagrywamy e, Survivors i to jest podobne do G T A cztery i jest bardzo fajnie.
Cicho! I, i,
I zaraz się zesracie, jak za mną nie pójdziecie. Panowie, za mną.
i steruję, i steruję murzynem i, i to jest przygodówka, strzelaninka i, i sandboxówka.
Wycieczka. No błagam was, no.
<laughs> Dobra, ogar, okej, ogar, ogar.
I możemy także...
Dobra, ej, do, do, dobra, ogar, pośmialiśmy się, teraz ogarniamy.
I, i goni czarny nyga.
Bo budowniczy, damy radę.
Nie, słuchaj, ej, Futrzak, obiecałeś, że nie będziesz tak robił.
<laughs>
<laughs> Czarny nyga, on goni w tej grze.
Ej, obiecałeś, że nie będziesz tak robił.
Czarny nyga.
Nie, nie, zaraz cię wywalę i dupa z twojego nagrywania.
No, dobra, żartuję, żartuję.
No i mam nadzieję.
Dobra.
Dobra, znowu samolot jako pierwszy znaleźliśmy.
No.
Fajnie.
Znowu pole, kurde.
Ja wejdę do środka.
Ej, lol, bo się zmęczyłem, lol X D.
O, jestem na górze, jestem na górze, ale fajnie. Patrzcie, robię parkura. Ua!
Dobra, to chodźcie w stronę gór może, co?
Zmęczyłem się.
To poczekamy chwilę. O!
Fuck.
Jezu!
Zaraz.
O!
<laughs>
Aż mi serce normalnie do pięt pod...
Czekajcie, ja nie mogę biegnąć, ja się zmęczyłem.
O!
O, miałem.
Serce mi normalnie do pięt podskoczyło.
Nie wiem, czy wiecie, ale, ale w tym odcinku y, TheAnteriss będzie y, Darsiak dziewczynka.
Tak.
O!
Jak dziewczynka.
Aż mi normalnie serce do pięt podskoczyło. A, a nie, to na dole, dobra, sorry.
X D.
Czekajcie.
Ej, zgadnijcie, zgadnijcie gdzie jestem. W lesie.
O, o lol.
A, ej, widzicie tam to drzewo? Widzicie tam to drzewo?
Jak to drzewo jest większe niż mój dom, lol.
Dobra, ej, i nie wchodzimy w te góry, bo to jest głupie.
A nie widzę tamtego drzewa, bo mi las zasłania.
Lol X D. Ej, czego szukamy w lesie? No drzewa.
Kartek, dobra, ej, chodźcie dalej, dobra? Za kart...
Nie, będziemy stać w miejscu.
Za kartkami lecimy, bo chyba wiem, gdzie...
<laughs> Znowu się wystraszył. A, spadłem w górę, a.
Ale...
Ale fajnie parkura robię. Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Pan, panowie, chodźcie, chodźcie. Ej, dobra, Anteriss, spadaj lepiej.
Ua! Ja, nie, ja skoczę, ja skoczę na drzewo, ja skoczę na drzewo.
Nie, bo ten wilkołak jest za nami.
Co z tego, ja się go nie boję.
No w ogóle...
Anteriss?
Ja się nie boję.
Anteriss, a chcesz stać...
Ale słuchaj, my nie chcemy jak najszybciej zginąć. Jezus!
Anteriss, a chcesz dziewicę?
Aaaa!
No w ogóle się nie boisz.
<laughs> Boję się wcale.
Ej, zginąłeś?
Lol, lol X D.
Nie, nie.
Ej, gdzie jesteś, Anteriss? Halo?
Ja jestem w lesie.
Lol. Dobra,
Ej, dobra, futrzak, chodź za mną.
Koło drzewa.
Chodź, uciekamy.
to biegnie za nami, lol.
Jestem koło drzewa. O, widzę was, widzę was. O!
Chodź, chodź, szybko do nas, biegnij.
Zobaczył mnie.
Dobra, dupa, chodź, chodź, chodź tu, chodź tu.
Ej, chodź może go tak zrzucić, rzucimy się na tego Negusa.
Ej, nie, no panowie, nie chcę tutaj jak najszybciej kończyć odcinka.
Właśnie.
Chodźcie, to ma być sranie w gaci po gałęziach.
Się wszyscy to może padnie.
Ej, a wiecie, że jak zdobędziemy osiem kartek, to ich dwóch będzie.
No.
Ej, on się straszy naszych, naszych ryjów i padnie wtedy.
Dobra, chodźcie dalej za mną. O, kartkę widzę.
E, Klasą dwanaście jestem i to jest wideo recenzja.
Tam darara.
Ej, wiecie, że Bremu ma na imię Ar Arkadiusz, a nazwisko ma Bremowski?
To?
No, wiecie, jeśli jeżeli...
No przecież Mittskate to jest Arek.
Dobra, panowie, chodźmy teraz w prawo.
Karuzelo. Ej, dawajcie na karuzelę włazimy.
Dobra.
A nie wiem, czy wiecie, ale Bremu ma na imię Maciek.
O Jezu, jest za nami. Dobra, panowie, uciekamy w prawo.
Uczy, jak on się drze, jak drze ryja.
Za mną, za mną.
On się drze gorzej niż Bremu.
Kto?
No ten wilkołak.
Lol X D. A ja też mogę być głośniejszy niż ten wilkołak.
O.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj.
Nie, bo... No Boże święty, futrzak, obiecałeś, że nie będziesz tego robił.
<laughs> Ej, teraz, teraz ja, teraz ja.
<laughs>
Futrzak, obiecałeś, że nie będziesz tego robił.
Ej, no gusy, czekajcie.
Gnoju jeden.
Ej, on za nami jest, on za nami jest.
No to ty nie powiesz!
Lol, czekajcie na mnie.
Czy tylko ja tutaj potrafię tworzyć klimat tej gry?
Wygląda, on wygląda jak... On wygląda jak mittskate.
Ej!
<laughs>
Spadaj.
A wilk mittskate. Ej, no czekajcie na mnie, bo mnie zaraz zje.
Ej, to jest warwik taki, taki warwik, nie?
Mam cię w dupie, bo drzesz ryja.
Ej, to jest taki warwik.
Dobra, panowie.
Mittskate, wideo recenzja. Oceniam go zero na dziesięć.
<laughs>
Dobra, ej, nie, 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 panowie, trzym, trzyma...
Gra jest podobna do G T A cztery i tutaj jeździmy samochodami.
Nie, nie, ej, słuchaj, no weźcie w mordę jeża! Aha. Właśnie widzę, jak tak wasze się...
Aaaa!
Wasze gadanie się kończy.
Oh fuck.
Tylko go przezywacie. Ej, no ale ja was błagam, ja...
Dlaczego nie?
Nie, panowie. Spróbujmy zrobić, żeby ten odcinek był jako taki, okej?
Dobra.
Czyli nie...
Ej, okej.
Dobra, sorry, sorry, mittskate, już będę...
Czyli... Czyli słuchajcie, nie gadajcie o żadnym klocuchu dwanaście, bo to jest pedał i tyle, no.
To, to, to będziemy o kupie dwanaście gadać.
To o czym mamy gadać? Nie, będziemy gadać o Klocuchu trzynaście.
Ja je...
A
Boże, panowie, wy się skupcie lepiej na zbieraniu kartek, bo z tego odcinka nic nie wyjdzie.
może, a może gadajmy...
Ej, możemy dawać się zbieramy grzyby.
Może o sztolcu dwanaście.
Ej, ej, chodźcie, kolejna kartka
Nie, zbieramy grzyby.
Ej,
jest.
A ja was nie widzę, bo się zgubiłem.
ej, a może gadajmy o sztolcu dwanaście.
Co mam?
Dobra. Albo o, o tym, o masłu piętnaście.
A może zaje pasztet dwanaście.
No. Albo słoik drzemu sto dwadzieścia trzy.
Boże, o czym wy...
A może meat steak dwanaście.
Dobra, ludzie, to teraz, to teraz ja...
<laughs>
Meat steak.
Ko kolej...
Meatskate, Meatsteak.
Każdy kolejny i unsubujecie futrzaszka.
O, widzę was, widzę was.
Każdy, ko każdy kolejny ryk futrzaszka i go unsubujecie.
A, zagłuszam cię, zagłuszam cię.
Dobra, mam cztery karteczki.
Ale gusie.
I jest tam, więc ja radzę iść tam.
Mittskate, ej, mittskate to Kamil.
Mittskate to Kamil, no przecież każdy tobie.
Lol. A, a, Mate, a ten, a TheAnteriss to Mateusz.
Tak.
Dobra, to teraz tam.
Mateusz Wajchę przełóż.
To... Alus.
O.
Lol.
Ej, futrzak, wiesz gdzie przypadkiem iść? Bo ja się chyba zgubiłem.
No ja jestem przecież za wami, lol, X D.
Ale z was są te. Są moby budownicze.
Z ciebie też.
Z ciebie największy.
No.
Lol X D.
A, na, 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 na.
Jeszcze. Dajcie, robimy dyskotekę.
Dragon Porn.
Ej, tego, robimy dubstep.
E, no, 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 no nie, no kurwa.
Ma ktoś, ej, ma ktoś w domu, no, ma ktoś w domu.
O, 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 chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Ej, ma ktoś w domu remont?
Znal...
Ja...
Znalazłem drogę.
To dubstep zrobimy.
Znalazłem drogę. Znalazłem drogę, I am the best.
No, to, to poczekajcie, to mogę wiertarkę przynieść.
<laughs> Dawaj.
Dobra.
Dubstep robimy.
Ale to musielibyście poczekać tu na mnie, bo ja potem nie będę was szukał.
Nie, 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 nic nie przynosisz, jedziemy dalej.
<laughs> Ale mogę wiertarką ustami zrobić.
Boże święty, dlaczego ty mnie... Ej, Jezus!
Tak, już Soluwa, bijemy się!
Wow, wow, wow,
O!
Zabił.
wow. Dawaj, Marii.
Źle...
Zabił.
O!
Aaaa! Ja panę, ja panę, ja panę, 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 panę.
Zabił mnie, lol, X D. Zabił mnie znowu.
Mam serce w żołądku.
Aaaa!
A i zabiła mnie.
Uciekamy. Ja uciekam.
A mnie zabiła, lol.
Anteriss, czekaj na mnie. Ua!
Padłeś. Dawaj, dawaj.
Nie, żyję, żyję, uciekam, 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 biegnę do ciebie, dobra.
No chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
No.
On za nami jest.
Właśnie wiem. Dobra, dobra, stój, stój, dobra, okej, już, już, po. Ej, Anteriss, ty biegnij tak, bo zaraz ci się stamina skończy i będziesz w czarnej dupie.
Chyba go mama gwałci.
Ej, no czekaj, Anteriss!
Mama, mama na mnie krzyczy.
Co mi się pobi?
Anteriss, stój!
No chodź do mnie. To chodź, to chodź.
Do muru doszedłeś, to mam, to jesteśmy w, w dupie.
Ja idę spać, ja idę spać.
Lol. Mam dla...
Ej, gdzie ty?
Ej, Anteriss, mam dla ciebie prezent.
On tam, on tam jest w drzewie, on w drzewie jest, w drzewie.
Anteriss, mam dla ciebie prezent.
Jaki?
Mam wiertarę w nogami.
Ej, gdzie jesteś? Dobra, Ant Anteriss, chodź.
Dawaj, rób dubstep.
Czekaj, <laughs> łączę ją.
<laughs>
No nie, no zarypiście się, wróciliśmy. Po prostu genialnie. Dobra.
To są te karty.
O! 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 Chyba się zesrałem.
<laughs>
Jeszcze nie mogę biec! Stój, czekaj na mnie, no! Nie zostawiaj kolegi!
Po co, po co, po co? Lepiej, żeby cię wilkołak zjadł.
Bo... Nie, bo potem będziesz sam i będziesz srał w gacie.
Nie będę strał w gacie.
Będziesz, bo jest centralnie za nami, jest centralnie za nami.
Nie będę. Ja się go nie boję.
No w ogóle się go nie boisz.
Chcecie do stepa?
Ej, dobra, ej, chodź Anteriss, trzeba biec ście...
Dawaj dubstepa, dawaj dubstepa.
Ej, trzeba biec ścieżką, a nie tak jak ty na pałę.
Wiedziałem.
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
A dobra, no to biegnij tą ścieżką.
Jestem koło drzewa.
Masz, masz wiertarę i jeszcze...
No nie.
Dubstep, dubstep.
O kurwa, jest za nami. Ech.
Ja to robiłem, ja to robiłem ustami, tak.
To się wytnie.
To ja to robiłem.
Dobra, dobra, ej.
To się wytnie.
<laughs> Nie, to, to był dubstep mój taki ustami.
To się wytnie. Nie, tego się nie wytnie. Dobra, no to jedziemy.
O.
Dobra, Andrzej, to ja biegnę za tobą, albo ty za mną, no chodź, chodź.
To ty za mną biegnij, dawaj.
Dobra, okej.
Lol. Ale ta wiertarka...
Znowu to ja zrobiłem.
Ale ta wiertarka się dziwne dźwięki wydaje.
Ej, Jezu.
A, wilko tu jest! Uważaj, uciekaj.
A ja, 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 ja.
Nie, nie boję się. Nie, nie boję się.
Czekaj na mnie w dupę jeża.
Anteriss... Nie będę mówił.
Czekaj w mordę jeża.
A ja biegam sobie w kółko.
Loli.
Dobra, chodź.
O, wilko tak... Patrz, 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 tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
Gdzie?
Tam. Koło drzewa.
Ej, czemu ty chodzisz w kółko? Chodź za mną.
A gdzie ja jestem? Zgubiłem się.
No jestem za tobą.
Gdzie? Nie widzę cię. O, tu jesteś.
Dobra, chodź za mną. Oj, Jezus, a mi wyskoczył. Ty gnoju jeden.
Chryste, co to za...
Oj, oj, oj. No ja, ja patrzę w światło.
Dlaczego ja tak dr... Dlaczego ja tak drryję? Ja się pytam.
Bo mi
Bo... Bo się boisz.
Poklusy cicho.
Już, ja już jestem normalnie wyczulony po tej amnezji, po tym wszystkim. Już mam tak zrytą banię już.
<laughs> Haha, się wystraszyłeś.
Uuu.
Lol.
Ja biegnę prosto. O, samolot, jej.
No nie, znowu samolot.
Ja włażę do środka.
Grand Theft Auto! Wideo recenzja!
Uff. Aha, dobra. Mhm. Spadaj, ciulu jeden, nie lubię cię. Dobra, ej, dobra, chodźmy może w drugą mańkę, co?
Tak, zakończę Chodź.
Ej, chodź za mną.
Dobra.
Anterisie drogi. Chodź tam.
Dobrze. Idę, idę.
Mm. Mm.
G T A San
Ah. Mm. Oh.
Wideo recenzja.
Jezus.
G T A San Andreas, recenzja i możliwości.
Weź to wyłącz!
Dla przodku biec dla G T A San Andreas.
Aaaa!
Futrzak! Futrzak, jak będę znowu nagrywał z kimś sławnym, to cię nie zapraszam. Mam cię w dupie.
Też się kocham.
Ja jestem sławny?
LOL.
Oj, już, już.
No fajnie, jestem sławny.
TheAnteriss wideo recenzja.
Za mną jest wilkołak i się na mnie gapi, ale ja nie, nie mogę biec.
Ej, Anteriss obraziłby się, jakbym zrobił na ciebie disa?
Po prostu idź, on ci nic nie zrobi.
Nie, nie obrażę się. Rób disa. Wow, jo, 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 jo.
Lo, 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 lo.
Padłem, padłem.
Padłeś?
No, padłem. Uciekaj! On tam stoi!
Wiem. Wiem.
Ej, mam pytanie jedno, Anteriss. Ja bym zrobił tobie disa.
No.
Wideo recenzja Anteriss, to byś się obraził?
<laughs> Nie, dawaj, rób.
Dobra, lol.
Wideo recenzja.
Teraz wstawię, czekaj, napiszę do mojego menadżera i on to wszystko wstawi.
<laughs>
Więc ja mam aż dwieście widzów, no nie?
Niech no ja go tylko znajdę, ja w niego wbiegnę, bo ja się...
No.
Chodź tu, gnoju!
Nie wbiegaj tam! I wbiegł.
Je, nie, ludzie, ja za dużo darłem ryja w tym odcinku, no ale dobra, niech będzie.
I wbiegł.
Aż mi się pachy znowu spociły.
Mickę się darł.
Mittskate wideo recenzja dobiegła końca. Oceniamy grę na zero na dziesięć, bo nie można jeździć samochodami jak G T A San Andreas.
No.
Dobra ludzie, ja kończę ten odcinek, tak więc cześć, na razie się bo.
Siema, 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 siema.